W dzisiejszym odcinku wybieramy się do zakątka niemal zupełnie nieznanego, ukrytego pomiędzy Długoszynem i Dąbrową Narodową, w sąsiedztwie cmentarza parafialnego na Osiedlu Stałym. Przy starym nasypie kolejowym znajdują się bowiem stare, porozrzucane i roztrzaskane nagrobki wymieszane z gruzem. Frapująca i zdumiewająca jest jednocześnie ich metryka oraz język epitafiów. Skąd mogą pochodzić owe nagrobki i dlaczego je tutaj porzucono? Na te pytania spróbuje odpowiedzieć historyk Jarosław Sawiak.
Proszę Państwa, stary przesąd mówi, że nie należy wynosić żadnych rzeczy z cmentarza, ponieważ rzeczy, które są na cmentarzu, są własnością zmarłych. A jeżeli określone przedmioty cmentarza zostaną wyniesione, to zmarli w ten czy inny sposób się o nie upomną. Ale najwyraźniej ktoś o tym przesądzie zapomniał, a świadczy o tym miejsce, w którym się dzisiaj znajduje. Tak naprawdę jest to polna droga nieopodal cmentarza parafialnego na Osiedlu Stałym. W rzeczy samej jeszcze kilkadziesiąt lat temu biegły tu nasypy kolejowe, linie kolejowe łączące tą okoliczną infrastrukturę związaną z górnictwem węgla kamiennego w obrębie Dąbrowy Narodowej, Szczotek i Łubowca. Jest to zaledwie paręset metrów od właśnie wspomnianego przeze mnie cmentarza. No i można powiedzieć, co w tym interesującego, a mianowicie fakt, że całkiem niedaleko za moimi plecami, bo właśnie z tamtego miejsca wracam, znajdują się stare, porzucone nagrobki. Nagrobki, elementy grób, grobów, elementów betonowych, w ten czy inny sposób składanych, sklejanych, ale to, co jest najbardziej charakterystyczne, to metryka oraz język, w którym sporządzone są owe nagrobki, bo przecież całkiem niedaleko mamy cmentarz, więc mogłoby się wydawać logiczne, że w wyniku likwidacji grobów, bo czasami przecież tak się zdarza, pewne nagrobki zostały rozebrane i gdzieś tam odłożone na bok, posegregowane, czy wręcz porzucone. Natomiast największy problem, czy zagwozdka w zasadzie polega na tym, że są to nagrobki, których metryka sięga przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku i spisane są one, proszę Państwa, w języku niemieckim. I teraz pytanie, cóż takie nagrobki mogą robić tutaj, w obrębie Dąbrowy Narodowej i Długoszyna, bo jest to swego rodzaju pogranicze pomiędzy tymi dwoma jednostkami osadniczymi. No to jest, proszę Państwa, bardzo dobre pytanie, dlatego że widoczne tutaj nagrobki, a nie ma tego wiele, Wymieszane są najprawdopodobniej z gruzem, być może część tego gruzu to również elementy piwnic grobowych czy grobowców jako takich, ale na niektórych kamiennych fragmentach wyraźnie widać epitafia, napisy również z niemieckim gotykiem, wszystko jest w języku niemieckim, widoczna jest również ornamentyka grobowa, wszystko dość skrupulatne, wszystko dość w obrębie pewnej sztukaterii bardzo dobrze wykonane, wszystko to jest ciężkie, masywne, no i z całą pewnością samo tutaj nie przybyło, samo tu nie przyszło. Ktoś te nagrobki, te fragmenty ludzkich grobowców tutaj przywiózł. Kto, kiedy i dlaczego? No można powiedzieć, że to jest sprawa raczej nie do rozwiązania, ponieważ nie ma żadnych wskazówek, które mogłyby określić, w jakim celu te nagrobki tutaj zwieziono. Co istotne, również te epitafia widoczne na tych właśnie fragmentach nagrobków są już bardzo zatarte i zjedzone, chciałoby się powiedzieć, przez czas. Niewiele na nich widać. I tak naprawdę trzeba by tutaj popatrzeć na nie i spisać to, co by się dało spisać w wyniku żmudnej pracy. A przede wszystkim wydawałoby się, że przydałby się tu również dobry germanista i ktoś, kto potrafi władać nie tyle że językiem niemieckim, ale odczytywać to pismo, które obowiązywało w Niemczech w dziewiętnastym czy dwudziestym wieku, czyli ten dość charakterystyczny między innymi gotyk. Niemniej jednak faktem jest poza wszelką wątpliwością, że to są grobowce dotyczące ludzi, ludzi czy ludności pochodzenia niemieckiego. A skąd one się wzięły tutaj u nas w Jaworznie? Co prawda w dziewiętnastym czy na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku Jaworzno należało do zaboru austriackiego, kraju co do zasady niemieckojęzycznego. Natomiast tutaj u nas w Jaworznie czy w całej Galicji i Lodomerii obowiązywał język polski. Nawet jeżeli w Jaworznie chowano różnego rodzaju urzędników pochodzenia niemieckiego, najczęściej na tak zwanym cmentarzu ciężkowskim bądź ciężkowickim, to chowano ich rzeczywiście tam, ale ich nagrobki spisywane były w języku polskim, bo język polski był tutaj tym urzędowym. Natomiast skąd się wzięły nagrobki z typowo językiem niemieckim, dotyczących rdzennych Niemców, chciałoby się powiedzieć? No właśnie, skąd one mogą pochodzić? No, najprawdopodobniej z terenu Śląska, być może z terenu Mysłowic, ze któregoś ze starych mysłowickich cmentarzy, które to niejednokrotnie były likwidowane bądź przenoszone. One funkcjonowały przecież już od siedemnastego, osiemnastego wieku. Dziś istnieje stary mysłowicki cmentarz, ale to przecież nie jest ten najstarszy, bywały jeszcze starsze. Można sobie więc wyobrazić, że być może na którymś z tych cmentarzy po prostu likwidowano fragmenty grobowców, tych, które nie były opłacane, tych, których osób dotyczyły owe nagrobki, ale o tych osobach wszelka pamięć już się zatarła oraz pamięć ich rodzin. Być może więc zlikwidowano groby, Nagrobki zniszczono w ten inny sposób i wywożono go być może jako materiał budowlany, a być może jako po prostu najzwyklejszy gruz, gruz, który do niczego się nie nadaje, jak do utwardzenia albo drogi, albo być może nasypu kolejowego, bo te nasypy kolejowe, one przecież powstawały dziesiątki lat temu, więc być może tworząc te nasypy, ktoś zwoził tutaj, być może także linią kolejową ten gruz, a wśród niego znajdowały się owe nagrobki, a pochodziły niewątpliwie z terenu za Przemszą, z terenu Śląska, niemieckiego Śląska, ponieważ wiadomo, że zarówno w zaborze rosyjskim, czyli za Białą Przemszą, czyli na terenie Sosnowca, czy tutaj w Jaworznie, nagrobki sporządzane były w języku polskim. Więc niewątpliwie pochodzą one z terenu dawnych Niemiec, z terenu niemieckiego Śląska i dotyczą mieszkańców tamtych terenów. Ale dlaczego się tutaj znalazły, w jaki sposób je tutaj przetransportowano, trudno to jednoznacznie powiedzieć. Być może po prostu potraktowano jako, je jako zwykły budulec, materiał utwardzający i znalazły się właśnie tutaj, być może docelowo jako element tych nasypów kolejowych, ale to jest sprawa dzisiaj nie do rozstrzygnięcia. Jedyne, czego ewentualnie możemy się dowiedzieć na podstawie tych zanikających napisów na nagrobkach, to jakich ewentualnie osób mogły one dotyczyć, w jakich latach te osoby żyły i ewentualnie skąd te osoby pochodziły, bo niewątpliwie te fragmenty, rozszarpane fragmenty ludzkich nagrobków dotyczą konkretnych osób, konkretnych ludzi, którzy kiedyś żyli i funkcjonowali tak jak i my i dzisiaj, a po których najprawdopodobniej wszelka pamięć się zupełnie zatarła, a to, co być może dziś po nich pozostało, jedyną materialną tkanką, to pozostałości tych właśnie nekropolii, czy fragmentów nekropolii, nagrobków, które znaleźć możemy właśnie przy tej ulicy.